Cześć wszystkim, z tej strony Coco i kolejny odcinek wyzwania minimalistycznego życia. Kochani, my dalej spędzamy nasze wakacje w górach Komorebi i dzisiaj, kochani, mamy Wigilię, czyli obchodzimy, kochani, święta. Skoro mamy święta, mamy także i świąteczne tradycje i, kochani, przede wszystkim Simowie muszą być w świątecznym nastroju. Dziękuję. Jak widzicie, teraz ładnie wszystko nasza czwórka ozdabia, czyli Nikolas, tu mamy Aleksika, mamy tutaj małą Aurę i oczywiście Jory. Oni właśnie dekorują tą przepiękną choineczkę, która znajduje się w domu. Wypnę sobie tylko um, tak, ogarnęła się, to chciałabym, żebyś zajęła się grami i y, przede wszystkim tak, podejdź do męża, poslebiaj mu troszeczkę, y, może pocałuj go pod jemiołą, żeby on nie był taki, wiecie, smutny. Y, tutaj też jedzonko, to chodź zejdź mi skarbie, a Gaj, kochani, potrzebuje sikania, więc jak on nie się wysika i także mi zejdzie tutaj na dół na jedzonko, to jest w miarę ok. No i moja droga, zagonię cię już do garów, bo musimy przygotować Wigilię. Już skończyliście? Tak, no to kolejną rzecz ozdabiamy. Może dywanik damy czerwono-złoty. Proszę. Tak. Kładziemy, kładziemy. I kochani, jak już wspomniałam, mamy świąteczne tradycje. Przede wszystkim to jest świąteczny nastrój, wystawny posiłek, prezenty, ale wręczanie prezentów. No i także papcio mróz i mamy tutaj, że koniecznie musimy ozdobić nasz domek. No tak, selfie, kochani, musi być i zostało nam co ozdobić czubek naszej choineczki. Także w kolorystyce robimy tą choinkę czerwono-białą, tym razem bez maleńkiej, kochani, a maleńka co ona potrzebuje? Nie idzie sobie skorzystać, księżniczka. I oczywiście niech idzie na bardzo, bardzo późne śniadanko. W ogóle, kochani, zaczynamy dzisiejszy odcinek dość późno. Wiem o tym, choć popodziwiaj światełka.
Możesz, moja droga, poprawić synowi humor, pośmiać się szczerze i głośno, jak tylko ty to potrafisz. Tatusiek także porozmawia z dzieckiem o marzenia, pożartuje. Kliknęłam o modzie, ale to w sumie wszystko jedno o czym. I podzielimy się także nastrojem związanym z świętami. Jakiś błąd. Czy tam się pojawił czubek, bo ja nic nie widzę. No ale niby jest. I co tutaj potrzebujemy? Też siku, to idź sikać i może sobie wziąć porcyjkę. Ja sobie łypnę do moich chłopaków. Oni także są e, głodni. Dobrze. Rybka zrobiona, to bardzo mnie to cieszy, kochana. Jeju, spać ci się chce. To wiesz co, idź sobie najpierw skorzystać i chciałabym, żebyś poszła się zdrzemnąć, a ja tutaj patrzę, jak oni się czują. Tak, chciałabym, żebyś rozpalił mi tutaj w kominku, no i także ozdobimy tą choineczkę. Tym razem w kolorystyce myślę żółto-białej i zrobi to właśnie Alana z Gajem. Niech oni idą, a ty się ubierz, chłopie. Dobrze, kliknęłam mu. Już, Auruś? Wspaniale, to sobie skorzystaj. I chciałabym, żebyś przede wszystkim się y, ubrała. Może być to, ja sobie tam łypnę. Tak w sumie potrzeby mają y, w miarę, w miarę dobre. Tutaj tylko sikanko, tutaj sikanko ogarnęliśmy już wcześniej i Nikolas także musi iść zrobić siku. No i kochani, zaraz będziemy wręczać jakieś tam upominki im wszystkim. Tak, dobry chłopak, bardzo dobry. Chciałabym, żebyś podeszła do kuzynki i mogła... To bardzo dalekie już kuzynki, wiem, możesz opowiedzieć jej dowcip. Porozmawiaj o zainteresowaniach, podzielimy się ekscytacją związanym z dzisiejszym dniem. Porozmawiamy o marzeniach Jory i poprawię jej humor. Ona jest w sportowym, kochani ciuszka, bo mi się źle kliknęło, ale może w tym chodzić. Później oczywiście się przebierzemy. Gdy wybije godzina osiemnasta, bo wtedy planuję zasiąść do stołu. No moja droga, ponieważ Amanda poszła na drzemkę, ty musisz mi coś przygotować. Chciałabym, żebyś zrobiła ciasto świąteczne.
O, dziękuję za ubranie. Gaj, no wiesz co, no wy jesteście niereformowani, jeżeli chodzi o te stroje. Mógłbyś mi ozdobić z Dylanem grandę. Także to będą niebiesko-białe dzwoneczki, proszę. A jak ty skończysz, to mi ozdobisz, myślę, dywanik też w tej samej kolorystyce. I chciałabym, żebyś ozdobiła mi czubek. Będzie biało-złota gwiazda. Żeby każdy miał po prostu coś zaliczone. Mała, chciałabym, żebyś mi posprzątała, wyczyściła przede wszystkim. O, proszę, posprzątaj. Chłopaki, możecie sobie tutaj klapnąć. Moja droga, chciałabym, żebyś ty także zmieniła strój na ten. Zdejmuj te sportowe ciuchy. Opowiedz kuzynowi śmieszną historię, tak żebyście sobie tutaj porozmawiali. Pośmiej się szczerze i głośno, tak, z takim przytupem. Ty też do Jory i oczywiście tak, popraw humor Nikolasowi. Już bardzo mnie to cieszy. Chciałabym, żebyś jeszcze mi coś tutaj przygotowała. Pieczeń z koroną. A to po prostu ja przestawię tu. Auruś, posprzątnij mi to, wyczyść, jak to nie dosięgniesz, to jeszcze raz. Proszę. Tu będzie ryba. I chciałabym, żebyś mi ładnie nakryła, może mm, pustynny tak, nakryła do stołu. I tutaj widzę, że masz jakieś śmieci, to tak, żebym chciała, żebyś mi posprzątała. Panowie, wracajcie, wracajcie do domu i może sobie pośpiewamy, kochani, kolendę. Tak, ale momencik, bo panom... Dlaczego oni się nie mogą od razu przebierać, słuchajcie? To jest bardzo irytujące, <laughs> muszę wam powiedzieć. W ogóle my się już przebierzemy elegancko. Elegancja e, Francja, tak? Ty też wyrzuć zepsute jedzenie, to genetyka, muszę wam powiedzieć. Proszę, tutaj wszystkim klikam. E, ładnie się przebieramy, elegancko, są rozmowy, ja to wszystko rozumiem. Młodzieży, proszę.
Możecie tutaj w ogóle stanąć i zacząć śpiewać z Gajem, Aleksem. O, proszę, chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie. Pośpiewamy sobie kolendy. Ty też się przebierz w coś eleganckiego. Moja droga, ty też możesz popodziwiać światełka. Gdzie ty idziesz? Ale miałeś się przebrać. Ojeju, no to chodź, popodziwiaj światełka. Już? Gotowe? Tu mamy ciasto, tu mamy rybkę, kochani. A faktem jest trochę później niż planowałam. I czemu wszędzie jest nienakryte? O, proszę skończyć. To może jeszcze raz pośpiewamy sobie. O, chodźcie tutaj. Pośpiewamy, kochani, kolendy. Zaraz zaczniemy jeść. No i co? Może każdy jakiś prezent tutaj da. O, proszę. <laughs> Bo podziwiaj światełka. To co, już prezentów nie możemy umieszczać, a możemy, możemy, kochani. Tak, śpiewamy, wyjemy wręcz. Ty możesz powyć. Chodź, popodziwiaj światełka, żebyś tu także stała. Dobrze, to śpiewamy. Umieszczamy prezenty. Mhm. Możesz jeszcze pośpiewać coś innego. Może tak. Teraz młodzież, kochani, się wykaże. Nie macie miejsca, tak? No jakoś Alana, kochani, znalazła. <laughs> To myślę, moja droga, że już usiądzie sobie, żeby komuś innemu zrobić miejsce. Chciałabym... Nie mogę jeszcze? Więcej tych prezentów? Nie mogę chyba tak. Usuń stertę prezentów. No dobra. Yy, to co? Yy, kochani, wołamy na świąteczny posiłek. Kliknęłam Amandą, ponieważ ona uwielbia tą tradycję. Wzywam rodzinkę, kochani, tak, rodzinka maszeruje tutaj do nas i wcinamy, wcinamy, no trochę później niż planowaliśmy, ale to nie ma naprawdę żadnego dla nas znaczenia. Liczy się to, że jesteśmy razem, jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy zdrowi i Jory, proszę do nas dołączyć. Aleksik i Aurusia to samo.
Chyba że oni wolą przy kominku. Specjalnie rozpaliłam na dworze i kochani, przyszedł papcio Mróz. Czy wy też go widzicie? Czy papcio Mróz da nam jakiś prezent dodatkowo? Czy byliśmy grzeczni, czy raczej nie? Ja bym chciała, droga Alano, żebyś ty wręczyła prezent swojemu synkowi. Ja specjalnie dla niego coś kupiłam, ponieważ on poszedł w ślady mamusi, jest artystą, więc on, moi kochani, otrzyma sztalugę. Natomiast chciałabym, kochana, żebyś ty się przywitała z papciem Mrozem, bo ty go wręcz ubóstwiasz. Mhm. My tutaj możemy porozmawiać. O tobie się sikać chce, ojeju bidoku. To napraw, jeju, zepsułaś kibelek, więc najpierw go napraw. Tak, wręczamy. Czy ja kupiłam te prezenty tobą, czy kupiłam... No nie pamiętam. Momencik, na pewno kupiłam coś tutaj. Wręczymy prezent. Mhm. To było ten niebieski, proszę, wręcz. Masz nadzieję, że przynajmniej Jory, kochani, będzie chciała dziergać. Mhm. Tutaj, moja droga, poproś o prezent, może ci da, pogadaj o zainteresowaniach, popraw humor, podziel się ekscytacją, a nuż widelec, coś tutaj jeszcze od niego dostaniesz dodatkowo i popraw mu tam humorek. Dałaś ten prezent synowi? A ty, Jory? Podziel się wskazówkami dla towarzyskich simów i chciała... O, klocki! To nic wielkiego. Pośmiej się szczerze i głośno, no i wręcz ten prezent. Proszę, wręcz prezencik. Tutaj możesz opowiedzieć śmieszną historię i pośmiejemy się. Pośmiejemy się czy pośpiewamy? Pośpiewamy o naszym święcie. No i tak, ty też możesz się przywitać. O, dostajemy prezent, kochani. Bardzo mnie to cieszy.
Mhm. Porób zabawne miny. Porozmawiaj o wykwintnym gotowaniu. Chciałabym, żebyś, no, zostałyście najlepszymi przyjaciółkami. Pośmiej się szczerze i głośno. Podziel się nastrojem ze siostrzenicą. I chciałabym, żebyś także jej wręczyła prezencik. I ty jej dasz ten szkicownik. Bardzo, bardzo ładnie. Chodź do syna. Pośmiej się szczerze i głośno. Niezabawny, tylko oczywiście wręczamy prezencik syneczkowi. Co ja tam dla niego kupiłam? Sweter, tak, my wydziergałyśmy sweter, ja zapomniałam o tym. O, makabra. Czy ty masz też coś dla moich panów? Tak, Nikolasowi kupiłeś coś. Podzielimy się nastrojem, przede wszystkim nastrojem. Mogłabyś, kochana, porozmawiać z nią, pochwal, wręcz jej prezencik, bo my tam mamy coś podwójnego, to możemy jej od razu dać. O, niech będzie ławeczka do medytacji, ona już niedługo będzie nastolatką, na pewno jej się to przyda. Chciałabym, żebyś pośpiewała szczerze i głośno do syna, podzieliła się nastrojem i wręczyła mu jakiś prezent. Bo chyba kupiłam dla niego, nie? A nie, ty już mu dałaś, sorki, no popatrzcie. To tatusiek jeszcze, tatusiek, nie? Tatusiek poprawi humor, tak to dla mnie niemożliwe. Tatusiek da mu rośliny zimowe, wręczy także Jory prezent, ale to będą, kochani, zdobył z wielkim trudem zestaw do hodowli magicznych roślin i także wręczymy Nikolasowi. Nikolasowi, co ja to planowałam dla Nikolasa? Hmm, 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 patrzcie, zapomniałam. O, pomnik bonsai dostanie i małej kochani, bo to nigdy za późno, wręczymy notatnik, czyli osobisty pamiętnik. To jeżeli chodzi o E, prezenty. E, mój drogi, tutaj, ojeju, tobie się sikać chce. Ja ci nie prosiłam, aha, prosiłam, żebyś naprawił, a nie skorzystał. No zapomniałam o tobie, skoncentrowałam się tutaj, taka gapa ze mnie i w ogóle chciałabym, żebyś wręczył żonie prezent. Tylko co? Oto pytanie. O, to kochanie, to jest karta kredytowa. Ale pamiętaj, oszczędnie, oszczędnie. Co my tam możemy jej dać? Żonie ukochanej. Szkoda, że nie masz pierścionka z diamentem, no ale no trudno się mówi. O, daj jej maść na ukojenie, żeby tylko to zaliczyć. Chodź tu. Jest, zaliczyło nam się. To co? Myślę, że możemy sobie jeszcze skorzystać tutaj. Papcio chyba gdzieś poszedł, słuchajcie. Oj, chyba nie był z nas zadowolony. Nie był, nie był. Aleksikowi ty już dałeś. Ja sobie tylko łypnę. Możesz pochwalić strój syna. Mhm. Tutaj jeszcze chciałabym. Czy ja coś nie kupiłam dla nich? I jeszcze raz tutaj kliknę, żeby Amanda wręczyła wydziergane przez siebie swetry, nie? No bo to jednak tak, że będzie ym, takim miłym gestem. Mogłabyś y, poprawić humor Dylanowi i chciałabym, kochana, żebyś go objęła. Y, pochwal, a ty później pośmiej się szczerze i głośno. Chciałabym, żebyś męża pocałowała pod jemiołą. No i mój drogi, ty całuj swoją żonę, żeby nie było. <laughs> Okej. Okay. No, no, święta w święta, kochani, zawsze się długo urzęduje. Tutaj rozdajemy prezenty. Jak my się tak ogólnie czujemy, to by się maleńka chce sikać i znowu ktoś zepsuł, ale ja wyślę teraz młodzieży, niech młodzieży się, kochani, szkoli. Tak sobie sprawdzę, bo ja tam coś planowałam oczywiście. Sweter masz, dostałeś sztalugę.
Ty, moja droga, dostałaś sweter do dziergania i szkicownik, a ty, no jesteś smutny, pocałuj pod jemiołą. Aura już wkrótce, czyli w przyszłym odcinku, będzie nastolatką. Myślę, że nie było nawet tak źle. Kochana, chciałabym, żebyś mi to poodkładała do naszej lodówki. Myślę, że oni wszyscy dobrze się czują. Później pójdziesz na górę, skorzystasz, weźmiesz gorący prysznic i pójdziesz spać. Aura, sikanie, kąpiel i także łóżko, tak, w takiej kolejności. Pomaleńku, pomaleńku. Tutaj co my potrzebujemy? Na pewno potrzebuje Amanda, kochani, skorzystać. I Amanda już sobie pójdzie. Ty, mój drogi, chciałabym, żebyś mi to odłożył, skoro nie zrobiła tego Jory. A chłopaki, wy nic po nie, popraw humor, yy, możesz opowiedzieć dowcip. No i zaplanować jutrzejszy dzień, bo jutro ja sobie z nimi spędzę, kochani, na stokach. Nie będę już tego nagrywać. On sobie skorzysta. Chodzi mi przede wszystkim o polepszenie ich umiejętności i narciarskich, i wspinaczkowych. Tego już nie będę nagrywać. Zobaczymy się na urodzinach naszej drogiej Aury. Może takie maleńkie barabara zrobimy sobie, co? Proszę, proszę. Takie świąteczne barabara. <laughs> Świąteczne barabara. No. Tak, kochani, dużo przygotowania przed Wigilią i szybko ona nam minęła. Kochani, no i znowu kończymy dzisiejszy odcinek dosyć yy, późno, bo popatrzcie na zegarze simowym, która jest godzina. Ja już się będę z wami żegnać. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków z tej serii. No i nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wam powiedzieć pa pa!